Projekt realizowany przez Miasto Gorzów Wielkopolski w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia w ramach priorytetu drugiego Ochrona środowiska, w tym adaptacja do zmian klimatu.
Chcemy, żeby takie zdjęcia były już tylko przeszłością, dlatego zmodernizowaliśmy i wbudowaliśmy infrastrukturę odwodnieniową dla miasta. Przede wszystkim po to, by uodpornić się na zmiany klimatu i intensywne opady. W planach mamy kolejne etapy projektu.
Całkowity koszt projektu to ponad osiemdziesiąt jeden milionów złotych, w tym dofinansowanie wyniosło ponad sześćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Głównym celem realizacji projektu jest adaptacja do zmian klimatu istniejącej infrastruktury odwodnieniowej, sieci kanalizacji deszczowej oraz terenów miasta objętych projektem w zakresie odporności na występowanie intensywnych opadów. Inwestycje w ramach projektu były prowadzone w różnych rejonach miasta na obszarze czterech zlewni rzeki Warty, ulicy Żwirowej, ulicy Słowiańskiej, ulicy Szmaragdowej oraz ulicy Olimpijskiej. W dwa tysiące dwudziestym roku projekt został rozszerzony o dodatkowe inwestycje, w tym dwa zadania spoza obszaru zlewni objętych projektem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku projekt został rozszerzony o dodatkowy kontrakt na obszarze zlewni ulicy Żwirowej. Łącznie rozbudowana, przebudowana i wyremontowana została kanalizacja deszczowa o długości ponad czternastu kilometrów. Powstały nowe zbiorniki retencyjne, wyremontowano istniejące. Pojemność obiektów małej retencji objętych wsparciem wynosi ponad dwadzieścia pięć tysięcy metrów sześciennych. Wszystko po to, by po intensywnym deszczu nie było podtopień, a możliwie jak największa ilość wody była retencjonowana. Dodatkowo w ramach projektu wybudowana została także infrastruktura towarzysząca, skwer seniora, boisko, ciąg spacerowy, punkty poboru wody do celów komunalnych, szalety miejskie. W ramach projektu w pierwszej kolejności zdiagnozowano rejony miasta Gorzowa Wielkopolskiego wymagające natychmiastowej interwencji. Są to zlewnie, w których odnotowano największą liczbę podtopień i awarii. Jednocześnie są to zlewnie o największym potencjale rozwojowym. Powierzchnia miasta objęta projektem wynosi około trzy przecinek dziewięć kilometra kwadratowego. Roboty budowlane w ramach sześciu zadań inwestycyjnych zostały podzielone na dwanaście kontraktów, które były realizowane w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zadanie pierwsze, zlewnia Żwirowa, to budowa otwartego zbiornika retencyjnego, przebudowa istniejącego zbiornika w naturalnej niecce oraz przebudowa rowów melioracyjnych. W ramach zadania wybudowano sieć kanalizacji deszczowej w takich ulicach jak Żwirowa, Owocowa, Bazaltowa oraz Świerkowa. Kolektory deszczowe powstały również w ulicach Komeńskiego, Zagłoby oraz Kiemliczów. W wykonanym zakresie powstała też infrastruktura towarzysząca, jak separatory piasku i substancji ropopochodnych oraz wyloty wody deszczowej do odbiorników. Zadanie drugie. Zlewnia Słowiańska to budowa zbiornika podziemnego z placem manewrowym, szaletem oraz punktem poboru wody w Parku Słowiańskim oraz kolejnego odcinka kanalizacji deszczowej w ulicy Żwirowej. W ramach zadania wybudowano dodatkowy kanał deszczowy w Alei Księdza Andrzejewskiego wraz z układem podczyszczania oraz wylotem do rzeki Kłodawki. Zakres zadania obejmował również renowację kolektora deszczowego w ulicy Roosevelta i budowę fragmentu kanalizacji deszczowej w ulicy Kosynierów Gdyńskich. Zadanie trzecie. Zlewnia Szmaragdowa to budowa, przebudowa, w tym renowacja metodą bezwykopową odcinków kanalizacji deszczowej na terenie zlewni. Przy ulicy Działkowców wybudowano podziemny zbiornik retencyjny, szalet publiczny oraz układ podczyszczania i gromadzenia wód opadowych do celów komunalnych. Dzięki przebudowie placu parkingowego przy ogrodach działkowych zmieniono teren uszczelniony na przepuszczalny o powierzchni siedmiuset siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Przy działkach na wysokości ulicy Sosnkowskiego wybudowano podziemny zbiornik retencyjny. Przy ulicy Szmaragdowej wyremontowano istniejący zbiornik otwarty, wybudowano separator, plac manewrowy oraz punkt poboru wody. Zadanie czwarte. Zlewnia Olimpijska to budowa zbiornika podziemnego retencyjno-rozsączającego w ulicy Ryskiej, rowu oraz remont stawu wraz z nasadzeniem roślinności hydrofitowej, budowa zespołu podziemnych zbiorników retencyjnych i otwartego w formie rowu i oczka przy ulicy Olimpijskiej wraz z zagospodarowaniem terenu, boiskiem, wiatami i torem spacerowym, separatora, punktu poboru wody wraz z zagospodarowaniem terenu. Renowacja odcinków kanałów deszczowych w alejach jedenastego listopada i ulicy Olimpijskiej, budowa separatorów przed wylotem do rzeki Warty, budowa dodatkowych przepięć kolektorów. W ramach zadania wykonane zostało rozszczelnienie terenu, zmiana nawierzchni nieprzepuszczalnej na przepuszczalną poprzez budowę skweru rekreacyjnego w miejscu istniejącego utwardzonego placu o powierzchni czterystu trzydziestu metrów kwadratowych. Powstał skwer seniora z ławkami, stołami do gry w szachy, tablicami manualnymi. Zadanie piąte. Sieć kanalizacji deszczowej i drenaż w ramach budowy Centrum Edukacji Zawodowej i Biznesu przy ulicy Warszawskiej polegało na budowie szesnastu podziemnych, żelbetonowych zbiorników wraz z przyłączami do istniejącej sieci kanalizacji deszczowej.
Zadanie szóste. Sieć kanalizacji deszczowej wraz ze zbiornikami w ramach rozbudowy drogi krajowej numer dwadzieścia dwa polegało na budowie kanalizacji deszczowej w ulicy Łukasińskiego, ulicy Zawadzkiej i ulicy Walczaka wraz z budową nowej przepompowni i separatorów na ulicy Łukasińskiego oraz budową dwóch zbiorników retencyjnych. Miasto Gorzów Wielkopolski planuje realizację kolejnych etapów projektu, w tym między innymi budowę zbiorników retencyjno-rozsączających wody opadowej, elementów zielono-niebieskiej infrastruktury oraz infrastruktury towarzyszącej zlokalizowanych w sąsiedztwie ulicy Warszawskiej w Gorzowie Wielkopolskim, budowę zbiorników retencyjno-rozsączających, elementów zielono-niebieskiej infrastruktury oraz rozwiązań opartych na przyrodzie w zlewni rzeki Kłodawki. Projekt realizowany przez Miasto Gorzów Wielkopolski w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia w ramach priorytetu drugiego Ochrona środowiska, w tym adaptacja do zmian klimatu.